Może tak milej, co?
No dobra. Dziś w kobietach Almette, mistrzyni M M A i kilku innych sztuk walki Joanna Jędrzejczyk. Jedyna kobieta, która pięciokrotnie obroniła pas mistrzowski w mieszanych sztukach walki U F C. Jak to się stało, że walka stała się twoją pasją?
Słuchaj, bo przypaliłam dwa gołąbki, trzy bigosy e, i musiałam po prostu rzucić e, garnkami i te rzucanie mi wychodziło i zaczęłam, wiesz, okładać się później. <laughs>
Mamy coś wspólnego z kuchnią, widzę.
Także nie, nie wiem, to chyba mnie wybrało, wiesz, grałam wcześniej w koszykówkę, sport zawsze był w moim życiu, ale faktycznie z tego jednego, dwóch treningów tygodniowo ja zaczęłam trenować po miesiącu dwa, trzy razy w tygodniu, cztery, pięć. Teraz nawet dochodzę do trzynastu jednostek treningowych w tygodniu. Tylko że mi się podobało to, że w każdym treningu ja mogłam poszerzać własne, własne limity, własne bariery i rozwijać się tym samym. I to mi bardzo pomaga w życiu codziennym, prywatnym czy biznesowym.
Ale słuchając ciebie, to rozumiem, że, że to zajmuje ci sto dwadzieścia procent twojego czasu. Czy masz jeszcze czas na jakąś inną pasję lub coś, co cię gdzieś tam też e, kręci poza sportem walki?
Ja wiem, ja wiem, że tu kulinarnie my też jesteśmy, ale ja lubię gotować i jak mam wolny, wolną chwilę, których mam, których nie jest zbyt wiele w moim życiu, lubię, gdy ludzie się cieszą i gdy im smakuje. Ale fotografia jest moją pasją, wspinaczka, y, także ja mam tych pasji bardzo dużo, ale, ale myślę, że to sport, taka aktywność, y, no i lubię też książki czytać.
Asiu, bardzo dziękuję. Czuję się znokautowany twoją energią, <laughs> pasją, zaangażowany uśmiech.
A ja czuję się podekscytowana, y, ale wiesz, że ja muszę być w ruchu, także do roboty.
Ła, dobrze, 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 idziemy.